W historii narodu polskiego jest wiele bohaterskich postaci, o których pamięć nie powinna zaniknąć, wręcz przeciwnie, powinna być utrwalana i pielęgnowana dla dalszego podtrzymania naszej tożsamości narodowej i świadomości historycznej. Do takich postaci należy niewątpliwie generał Kazimierz Pułaski. Kazimierz Pułaski, herbu Ślepowron, urodzony w Warszawie czwartego lub szóstego marca tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku, zmarł jedenastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w bitwie pod Savannah. Kazimierz Pułaski, bohater dwóch narodów. Był bohaterem walk o niepodległość Polski i Stanów Zjednoczonych, marszałkiem Konfederacji Barskiej, generałem oraz postacią zasłużoną w wojnie o niepodległość U S A. Określany mianem ojca amerykańskiej kawalerii w dwa tysiące dziewiątym roku, uhonorowany pośmiertnie honorowym obywatelstwem U S A. Generał Kazimierz Pułaski to patron ulicy, którą dzisiaj odwiedzam. Zapraszam. O tej porze tutaj można usłyszeć historię przeszłości. Cicho, cicho. Nie zakłócajmy snu pogrążonej w nim ulicy. Poranny brzask zaledwie przedziera się przez poranną poświatę. Kwiaty trwają jeszcze w błogim śnie, oplecione złotymi nićmi sennych marzeń. Cicho, cicho, dajmy im dalej śnić. Wczesny brzask maluje niebo, a miasto spowite jest jeszcze w sennej ciszy. Spoglądam w dal, wzdłuż ulicy Pułaskiego i ogarnia mnie fala nostalgii. W wyobraźni próbuję dostrzec cień przeszłości, próbując stworzyć obraz tego miejsca sprzed lat. Jak wyglądała ta ulica, zanim pochłonął ją wir współczesności? Jakie historie kryją się w jej kamieniach, zanim pokryła je warstwa nowego asfaltu? W tej porannej kontemplacji ulica Pułaskiego staje się dla mnie bramą do wspomnień, cichym świadkiem upływającego czasu.
Wracam na rozświetloną słońcem ulicę. Ten lotny, poranny nastrój budzi wspomnienia, marzenia i pragnienia, napełniając serce mieszanką nostalgii i nadziei. Słońce delikatnie muska promieniami dachy kamienic. To subtelne dotknięcie, które niczego nie narusza, a jedynie podkreśla. Wzbudza uczucie komfortu i bezpieczeństwa. Dachy są barierą, a słońce ich błogosławieństwem. Metafizyczny związek nieba i ziemi, natury i architektury. W prostocie tej sceny kryje się naturalne piękno. W lutym dwa tysiące czternastego roku skwer przy skrzyżowaniu ulic Pułaskiego i Olejniczaka nazwano imieniem ojca Adama Wiktora. To nie pierwsze miejsce w Bytomiu, w którym upamiętniono cenionego proboszcza z Knajfeldu. Inicjatywę upamiętnienia postaci ojca Adama Wiktora wykazali sami bytomianie. Mieszkańcy jezuickiej parafii oraz członkowie Solidarności byli pomysłodawcami upamiętnienia tego miejsca imieniem proboszcza swojej parafii. Więcej na temat postaci ojca Adama Wiktora można znaleźć na naszej stronie internetowej ukazującej teraźniejszość i historię Knajfeldu, jego dzieje i aktywności mieszkańców. Czas jednak zejść z nieba i dachów kamienic na ulicę, konkretnie ulicę Kazimierza Pułaskiego. Jak podają źródła historyczne, to dzięki kapitałowi dużych firm budowlanych powstała zabudowa wokół ulicy Pułaskiego. Także wtedy powstał kwartał ulic noszący nazwiska wieszczów niemieckiego romantyzmu, Goethego, dzisiaj ulica Didura, Schillera, dzisiaj ulica Solskiego i Eichendorffa, dzisiejsza ulica Olejniczaka. Z tego okresu, a jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty, zachowała się w archiwach budowlanych korespondencja urzędowa mistrza murarskiego i inwestora Hermana Rosnera, w której pisze on, że wytworny charakter dzielnicy nakłada na niego szczególny obowiązek spełnienia wysokich standardów budowy i wyposażenia domu.
Wędruję dalej wzdłuż ulicy Pułaskiego. Obserwuję ciekawe zespoły willowe, takie jak na przykład budynek obecnego, istniejącego już tutaj od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, przedszkola pod adresem Pułaskiego piętnaście, wybudowanego w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku przez mistrza budowlanego Hermana Rösnera, twórcy willi przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie. Kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Wydaje się być trafne stwierdzenie, że historia tego kościoła posiada potencjał na pełnometrażowy film dokumentalny. Historia tak lokalnej, ale jednocześnie znaczącej instytucji, jak ta parafia, uczy nas, że staje się zwierciadłem większych procesów społecznych, politycznych i kulturowych, jak również skłania do refleksji nad rolą wiary i wspólnoty w życiu jednostki i społeczeństwa. By dopełnić historycznego obrazu ulicy Pułaskiego, rozmawiam z napotkanymi starszymi mieszkańcami Knajfeldu. Oto co zanotowałem z tych rozmów. Życie na Knajfeldzie w przeszłości znacząco różniło się od obecnego. Ulica tętniła dawnym pięknem, podkreślonym blaskiem lamp gazowych. Osoba odpowiedzialna za ich codzienne zapalanie i gaszenie przybyła z Lwowa, gdzie przed wojną pełniła podobną funkcję. A ulica Olejniczaka jako pierwsza w Bytomiu pokryta została asfaltem. Stanowiła popularne miejsce spacerów, szczególnie randkowych. Tamtejsze wille wyróżniały się na tle okolicy swoim niespotykanym pięknem. Kolejny mój rozmówca wspomina. Z sentymentem spoglądam wstecz na obraz miasta, który w mej pamięci rysuje się z wyraźną ostrością. Ulica Pułaskiego, której zabudowa mieszkalna ustępowała miejsca eleganckim willom przy ulicy Piastowskiej, dziś Kazimierza Wielkiego, stanowiła granicę innego świata. Czas wracać do domu.